Mowa nienawiści to wszelkie wypowiedzi mające skłonić słuchaczy tych wypowiedzi do tego, żeby nabrali przekonania, jak najgorszego przekonania o pewnych grupach społecznych, członkach tych grup społecznych. To bazuje na stereotypach dotyczących tych grup i jest po prostu najzwyczajniej w świecie niesprawiedliwe w stosunku do konkretnych jednostek. Odnosi się przede wszystkim do mniejszości, ale też nie tylko mniejszości, czasami nawet większości, na przykład do kobiet. To bazuje wszystko na nietolerancji, próbie zdyskredytowania tych osób w opinii publicznej. Powinniśmy przede wszystkim zajmować się kwestiami merytorycznymi, a w momencie, kiedy posługujemy się stereotypami, no to w ogóle ten dyskurs nie powinien mieć miejsca. To polega na tym najczęściej, że się wyraża różnego rodzaju przykre docinki, wypowiada się słowa, których no, w takim naszym słowniku uniwersyteckim się nie powinno wypowiadać. Wolność słowa też ma swoje granice. Mowa nienawiści jest zabroniona w polskiej prawie w artykule 256 Kodeksu Karnego, kiedy te wypowiedzi są publiczne i dotyczą konkretnie określonych w tym artykule cech, między innymi narodowości, rasy, kiedy one rzeczywiście nawołują do nienawiści bądź taką nienawiść popierają i znieważają ludzi z tego powodu. Piotr Kładoczny, Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego i Helsińska Fundacja Praw Człowieka.